Dokładnie 59 lat temu podczas Kongresu Międzynarodowego Instytutu Teatralnego w Helsinkach ustanowiono 27 marca Dniem Teatru Międzynarodowym. Zwykle z tej okazji na scenach instytucji kultury pojawia się mnóstwo przedstawień, spektakli, widowisk i tym podobnych. Dziś niestety lub stety to wszystko przeniesione jest do wirtualnego świata, w którym, jak widać, dzieje się dużo. Sytuacja na wielu działa wenotwórczo. Być może na Ciebie i Twoją pociechę również. Dlatego zapraszam Was do tego, by wrzucać pod postem zabawne zdjęcia w przebraniach, fragmenty wierszyków, zdjęcia z przedstawień, w których braliście udział, cokolwiek. Czekamy na Wasze aktywności, na Wasze wspomnienia i tym podobne. A teraz czas na najważniejsze. Życzenia. Wszystkim moim małym i większym aktorom i aktoreczkom, a także tancerzom, bo tancerz też musi grać, życzę dużo zdrowia, wspaniałych ról, spełnienia marzeń, radości, no i szybkiego powrotu na zajęcia. A tym, którzy w obecnej sytuacji w Teatrze Życia otrzymali nową rolę, życzę dużo cierpliwości i radości z każdej chwili. Dziękuję. PS. Już w przyszłym tygodniu kolejny wierszyk do wspólnego nagrywania i kolejna zagadka. Śledźcie tylko profil Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Turystyki. Tam wszystko się pojawi. Do zobaczenia.